Zaczynamy.
Siostra łyżka, brat widelec. Ona gruba, on chudzielec. Nie przybywa nic na wadze. Rzekła łyżka, ja ci radzę. Zupki jedz, bo od zup się tyje. Zobacz, jaką ty masz szyję. Wszystkie ci wystają kości. Długo tak zamierzasz pościć?
Co ty robisz?
No nic, po prostu naplułem tu.
To wytrę. No.
Teraz widelec gada, więc widelcem będę zgniatać.
No to zrób. No.
Nie chcę zup, bo ich nie znoszę. Jedz je sama, bardzo proszę. Dosyć tego mam gadania. Ja jem tylko drugie dania.
Brawo. Świetnie.
Jeszcze buźka musi być.
Uśmiechnięta, tak?
No tak. O.
Pokaż tutaj.
Nie, nie uśmiechnięta, zdenerwowana, bo on jest zdenerwowany na łyżkę.
Jak.
A guziczki powinny być dwa, tylko nie w tym samym miejscu.
Aha. Aha, czyli poprawisz teraz, tak? Super, bardzo ślicznie mówiłeś wierszyk. Brawo.